Raport powstanie, będę miał czas, datę, godzinę, w jakim stanie to przyjechało, jakie ma kody błędów. Jest to bardzo ważne przy takich samochodach, nie są to tanie samochody, a klienci mogą być roszczeniowi co do innych jeszcze usterek w tym samochodzie, co mogłyby nawet mnie nie dotyczyć, ale warto coś takiego mieć, no bo różni ludzie przyjeżdżają, mogą ci zarzucić coś takiego, że panie, panie, zrobiłeś to, ale lusterka nie działają, no nie? A ja nie mam z tym nic wspólnego. No i ciężko jest potem rozmawiać z takim ciężkim klientem.
Auto teoretycznie jest na chodzie, ale z okrojoną mocą.
Możesz jechać dalej. Wezwanie pomocy drogowej nie jest konieczne. Jeżeli byśmy teraz jechali tym samochodem, pierwsze co uszkodzimy, to jest skrzynię biegów. Padnie akumulator 12, zabije skrzynię. Już nieraz miałem taką sytuację, że przyjechał na lawecie, a ten samochód po naprawie się okazało, że jeszcze ma skrzynię uszkodzoną, więc bardzo szybko musimy jechać na podnośnik.
Czyli oprogramowanie pokładowe uznaje, że jazda jest możliwa, a Bartek, że jednak nie.